O, dzień dobry. No właśnie nagrałem ten wczorajszy posiłek. To była kolacja. A teraz ogółem będzie mój obiad. A ładna pogoda, rozpogodziło się. A, właśnie. Sobie zjem. No, bardzo dobre. Dobrze, tutaj wszystko warzywa. No właśnie posiłek. Ta godzina, zaraz zobaczę, która godzina, sam raz. No, 13:16. O, bardzo. No, naprawdę pyszne to jest. A mogliśmy wziąć pojemnik, było. Daliby więcej. Ale to starczy. Jest co jeść. Nie ma co narzekać. Papryka. No, bardzo dobre rzeczy tu są. Witaminy. No, pojedziemy jeszcze nagrywać. Nagram, czekajcie na filmy jeszcze. No właśnie, widziałem też film Nikoli. A to mówiłem, dziękuję, że nie obrażasz już mnie. Ja ciebie też nie będę obrażał. Ogółem. Pinokio? Jaki Pinokio? <laughs> No to wymyślają to co tam. Daruję tobie.
Tak właśnie, o, dobrze ty myślisz. Ja zamieszkam z Asią, Basią, kochaną moją. To będzie moja królowa. Będzie aniołkiem. O, właśnie rozmawiałem przez telefon. O, tylko nie mogę jeszcze po prostu dodzwonić się z tym paszportem. O, tylko nie wiadomo, może latem, czy co, może to trochę się uspokoi. O, rozmawialiśmy właśnie o Egipcie. Ja Krzysia zabierze, Krzysia samolotu nie wsiądzie. Na karuzelę wsiadł, to krzyczał, żeby zatrzymać karuzelę. <laughs> Pokażę, jak to wygląda. Właśnie jeszcze pojechaliśmy do ochroniarza. O, Asi ochroniarza. Pozdrawiam. Bola. A, mówię, a to będzie to też twój ochroniarz. No, bardzo dziękuję, że niech się trochę to uspokoi. Tylko to ja mam tutaj księgowość. Trzeba by było, musimy porozmawiać, żeby to zabrać. Tam znaleźć księgowość. Ty też masz. Poprowadzisz. A kurs bym zrobił, bym był twoim pomocnikiem.
To by się już masz, a byłoby można by zrobić to, żebym ja salon masaż. Masaże dla kobiety. Dla kobiet. Ale zaraz będziesz krzyczała, ale ja kobiet nie będę nie wiadomo co z nimi robił, tylko będę po prostu je masował. Taka praca będzie też. A będziesz ty pilnowała mnie. <laughs> A właśnie rozmawiałem też z twoją koleżanką. Właśnie, o, chcę powiedzieć, też nagrywa ta konduktorka ze Szczecina. Głupoty gada na Asię, że ona w ciąży. <laughs> O mamie, a mama nie żyje. Tyle lat nie żyje. No wymyślają to. O, bardzo dobre. Zdrowa żywność. O. I tak to jest właśnie. Sami widzicie. Jest spokój, cisza. Ona nagrywa ta. Mogę powiedzieć, że o w ładnej sukience by ładnie wygląda. Ładna kobieta. Dba o siebie. To niech dba. A mówiła, że ma pragnienie do Krzysia Misia. To proszę bardzo. To trzeba się dogadać. Kiedy, co i jak i po prostu niech ten wirus się uspokoi. Ja już wcześniej rozmawiałem z Asią, kochaną Basią, mój aniołek. Marchewka. O. No, podjem trochę sobie. A pociąg pojechał.
Też to ten wirus. Ale co zrobisz, no. Tak wyszło jak wyszło. Musiałem właśnie. Tylko trzeba uważać, bo to patelnia się przypala. Się przekleja, bo to oleju trzeba wlać. Co jeszcze? O, widzę dzieci bawią się. Pozdrawiam dzieciaków, którzy bawią się na placu. Niech uważają na siebie. Ale trawa już no, zielona się robi. Indiański posiłek. O. Pyszne. Było jak nie wiem co. No i trzymajcie się.